Witajcie raz jeszcze. Coś wam chciałem pokazać. Chyba dzisiaj mam jakąś wenę, bo tak sobie przysiadłem i robię te filmiki jeden za drugim. Gdzieś, gdzieś mi się, gdzieś tam widziałem, że jakieś, jakieś, jacyś muzułmanie mówią, że ta jego żona od tego Mahometa, to ona miała już przynajmniej osiemnaście lat, jak on tam z nią no, poszedł do łóżka, tak? No bo oni to jest dla nich, to dla tych polskich takich przede wszystkim muzułmanów, no to jest taka, taka rzecz, że no oni się jednak no, mają chyba tą, ta, ta moralność jeszcze nie jest całkowicie zdegenerowana, tak jak w przypadku tutaj Mahometa. No i oni próbują tam jakoś go tam usprawiedliwić, nie, że on tam niby dopiero z tą, z tą tutaj Aiszą, że on z nią dopiero tam jak ona miała osiemnaście lat. No ale nie miała, bo z tego co właśnie widać tutaj jak czytamy, no to nie miała, nie? I zobaczcie, to jest, mamy księga małżeństwa tutaj u góry, tak? Tutaj, tutaj, tu mamy rozdział, konsumpcja małżeństwa z dziewczynką, która ma dziewięć latek, nie? No to więc już to już powinno nam coś mówić, nie? I tu mamy, i tu mamy, że przekazano, przekazała Aisza, albo przekazano, że Aisza powiedziała, posłan, posłannik Allaha ożenił się ze mną, gdy miałam sześć latek, a skonsumował małżeństwo. No wiadomo, co to jest skonsumować małżeństwo, tak? Jeśli ktoś nie wie, co to jest skonsumować małżeństwo, no to proszę sobie poszukać. A więc skonsumował małżeństwo ze mną, gdy miałam dziewięć latek i bawiłam się wtedy lalkami. And I used to play with dolls, with dolls, tak? Więc no raczej osiemnastoletnia dziewczyna, no to lalkami się bawić nie będzie. Więc ona miała y, wtedy dziewięć latek. I tu wam pokażę jeszcze jeden y, hadis. I y, y, tu mamy tak, że znowu ta Aisza przekazała, że y, tamten apostoł Allaha, nie, ożenił się z nią tutaj, y, married her, y, gdy miała siedem latek. Um, and he, he was uh, and he was taken to his house as a bride, and she was taken to his house as a bride when she was nine. Czyli została przyjęta do jego domu, czyli do domu Mahometa, gdy miała dziewięć latek, tak? And her dolls were with her. Czyli jej lalki były z nią. A więc no, była raczej dzieckiem, jeśli miała wtedy lalki, tak? Bo No raczej osiemnastoletnia dziewczyna się z lalkami bawić nie będzie. A już przede wszystkim nie w tych czasach wtedy. And when he, the Holy Prophet, died, she was eighteen years old. A więc gdy on zmarł, wtedy ona ma, miała osiemnaście lat. A więc poślubił ją, jak miała sześć, jak miała siedem lat, to w zależności od tego, od kalendarza, od kalendarza księżycowego. No i skonsumował z nią małżeństwo, jak miała latek dziewięć, tak? No i wtedy jeszcze miała ze sobą te swoje lalki. Więc no, widzimy, co to był za, co to była za osoba, ten tak zwany święty prorok.